Hej, z tej strony Michael. A tu...
Wynurzył się Orlando. I znowu zasłonił ten ryj.
Oczywiście... Tak, niestety zasłonił ten ryj, odsłoń go.
Ale
A to jest kolejny odcinek z G T A Online. Oczywiście testy dość długo przedłużane. Z faktu, że czekaliśmy na wszystkie pojazdy, jakie będą dodane do gry. A z faktu, że są już dodane wszystkie, więc możemy zacząć ten test. Oczywiście w poprzednim odcinku skończyliśmy na pojeździe wodnym. Więc tak, żeby przedłużyć to, zacznijmy od pojazdu wodnego.
podwodny.
Dokładnie, podwodnego. On jest pod wodą. Czy u mnie, u mnie inaczej jest, są fale w ogóle. Ten. Dobra, oczywiście
U mnie lewitujesz.
sobie znam ten ból. Dobra. Tak. Orlando siedzi. A, i zapomniałem co powiedzieć, co my mamy w ogóle.
Niestety, został zapadany.
Mamy.
Kraken Łódź.
Ja mam Kraken Avisa, ten no, nowy.
Ja mam Kraken.
Ja mam Kraken Avisa.
Mam Kraken.
Nie, że Avisa, tylko taki model Avisa.
A ja mam Kraken.
To jest Kraken. Fakt, że on, on siedzi w środku, to ja po prostu odpalę racę. Oczywiście ten test będzie śledził na dwie części. Na, na tym, na tafli wody, a drugi pod, pod wodą, pod tą.
No niestety u mnie na dachu wody będzie trudno pływać.
Tak. Gotowy?
Nie.
Ja wiem. I poszli. Pan jest pod, wo- pan jest pod wodą.
No ja nie mogę mieć śrub.
No, <laughs> jakby leciał. Dobra, to trzy, dwa, jeden, robimy.
Cały czas się od ciebie oddalam.
Kurde, bo puściłem.
Nie, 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 i tak się oddalam, bo widzę ten, znika mi twoje napis. No.
Co?
Mhm. Kraken jest szybszy. Zresztą to nawet czuć.
Kurde, Rockstar, zjebaliście. Znaczy, powiedzmy sobie szczerze, kto używa pojazdów podwodnych w G T A?
W ogóle.
No, tak średnio bym powiedział.
Chyba że misja to rozkazuje.
No. O, cześć. Dobra.
Puściłem pana moją śrubką.
Znaczy, ja w sumie wiedziałem, że ten test będzie bez sensu, po prostu... No.
Tak z ciekawości, bo nazwy te same.
No. Więc no. <laughs> Szuramy dno.
No to jest wyścig!
Ja wyprzedził mnie.
No to cześć.
O, bo...
Co do większych startujesz?
Kurde, jesteś gigantyczny.
Ja też nie sądziłem, że jestem większy, nie zwróciłem uwagi.
Ej, uwolnić się od Michaela. Ja chciałem być Olkę, Olkę. Tak, Olkę cię powiedzieć.
Jeszcze do nas pracownik patrz jak na debili.
Który to? Czekaj, pokażemy mu kulturę. Czy Orlando już mu pokazał? Łupy wziął. Więc widzimy się w następnym teście. Następny teścik. Yy, to jest, to jest chyba...
Szybko, bo pan Rubio się zorientuje, że...
Nie wiem, czy, nie, to jest chyba drugi test, gdzie są jakieś ciężarówki. Ja mam... Yy, poczekajcie, co mam. Bo nie będę nazwy. Yy, Baraks. No ja mam Baraksa. A ty co masz?
No mój... Sorry. Musiałem to sprawdzić.
Ja pier... Nie.
No testy to testy, a ty też się liczą. E, Weti... Wetting, sorry, nie Weti.
Dobrze. Dwie ciężarówki.
Słuchaj, weźmy tylko sprawdźmy, bo generalnie mnie zastanawia jedna rzecz, bo można tego pojazdu użyć, żeby wjechać do rezydencji pana, no.
Moje jest, moje jest ewidentnie dłuższe.
I ten, i czy on jest czteroosobowy, bo to jest...
Podobno ma dziesięć miejsc.
Ale weź sprawdź, sprawdź.
Jeśli, jeśli nie chcę.
Dziękuję, a nie o tym chodziło.
Tak, wiem. <laughs> Okej.
Dobra.
Okay. Zobaczę, jak to wygląda z mojej perspektywy. Okej.
No ja wiem, jak transport w Audi Arabii Saudyjskiej.
Dobra, to... Dobra, chodź pan do mnie.
Da się?
No chyba tak.
Nie wiem, czy trzeba jakoś na patencie.
Musisz kliknąć. Po prostu F klikasz.
A. Tu też pewnie dycha, nie?
Spoko. No.
Kurde.
Dobra.
Czas mi się w dupę. Ja nie wykładam.
<laughs> Dobrze. Ci się wbijają.
No dobra.
Dobra, teraz pan strzela racą.
Grał pan kiedyś w G T A?
Nawet nie próbuj.
Chciałem.
Ty, e! Ja mam lepszą...
Co?
Czekaj, klikałeś F?
Tak.
Aha, myślałem, że wskoczyłeś tam po prostu.
Nie. No raczej ciężko by było wskoczyć bez wsiadania ze szpagatem.
A wsią wsiądź. Znaczy, nie o to mi chodziło. Chciałem, że co tam wsiąść. Ja wsiądę do środka. Teraz wsiadaj.
Nie da się tu wskoczyć. Ta plandeka uniemożliwia.
Czy po co ty byś... Ja pierdolę.
Czekaj, zobaczę. Da się od tyłu?
Tak nie...
Nie. Musi być kierowca.
Ja będzie robił kółko. A dobra, dobra. Nie, dobra, mniejsza z tym, bo przedłużamy to.
Tak. O kurde, chwileczkę.
Po co... Ja wiem, że mam mało, ja wiem, że mam mało pojazdów, ale żeby przedłużać odcinek nie wypada.
W rodzinie wszystko wypada, nawet zęby.
Ale miałem zębów.
Wypadły.
No. Gdzie teraz?
Tu. Eee, już dostałem świry.
No tak. Nie to jeszcze raz rudę, to jeszcze tutaj wsiry. Niedobrze.
Ma pan kapcie?
A pan ma babcię.
No dobra, no
No dobra, no. Widzicie, jest zdecydowana przewaga na Amerykańca.
dobra. Rosja, Rosja przegrała.
No niestety. No i tak patrzę na nasze postacie, to ja powinien siedzieć w Betirze, a ty w tym, ale to już tak wyszło, tak wybraliśmy po prostu pojazdy, które to będziemy obsługiwać. Więc widzimy się w następnym teście. Następny test.
Ameryki.
Dwa hamery, a dokładnie
Zapomniałem zmienić. Przepraszam. Zasłońcie dzieciom oczy. Boże.
mój to jest Składi, a lata to jest Patriot.
O.
Kiedyś Patriot był na testach. Tak, był kiedyś na testach. Tak, przepraszam, ale nie mogę się skoncentrować. Tak, jakiś, jakiś...
Wiem, testuję nowe akcje.
Testujesz?
No! Ła! Przepraszam.
Żeby się pan w końcu ogarnął.
Dobra, zapalę sobie.
Moja emotka, jeśli używałem. Dobra, ja startuję. Nie wiem jak pan.
Racujesz. Bez palenia gumy.
Nie, jak chcesz palić gumę?
Bo wytraca prędkość. Nie, to wytraca prędkość.
Wiem.
Gdzie ta raca? Ja mi racji w ogóle nie zrespiło.
Serio?
No nie, no gdzie ta raca jest?
Ja pierdolę, ona wylądowała.
Mi w ogóle nie, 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 nie widziałem, nie było jej.
Dobra, dobra. No.
Dobra, już chuj, ja zjebałem.
Tak. Bo ona mi trochę zeszło właśnie na hangar, trochę poleciała.
No kurwa. Dobrze, do tyłu nie strzelasz.
O, będę pamiętał na przyszłość.
No ja myślałem, że nowe jest lepsze, a widzę, że
No to jest lepsze.
nowe rocznikowo.
Znaczy teraz nie można powiedzieć, że skład jest trochę starym pojazdem, który miał, był planowany kiedyś do gry, ale teoretycznie już nie... On nie weszedł. No nie!
Kurde, zlękłem się tych lagów. Chyba trzeba będzie test powtórzyć, bo nie jestem pewien.
Ja jestem szybszy, to zdecydowanie. Ja po prostu hamowałem.
Są na mnie.
Żeby pan nie było smutno.
Aha.
Kropka światła.
Zmienione na arenie.
Ja włącz światło.
Nie są włączone.
A na górze?
Nie ma. Ale traf.
Nie świeci. A teraz, o, pan jest biedny, więc... To też jest na, na tyle. Następny test. Teraz mamy dwa garbusy, chociaż jeden jest dość terenowy.
A drugi jest dość klasyczny. Starszy od tego starego auta. Na pewno w lepszym stanie technicznym.
Mój to jest injektor.
Tak.
To.
Yy, nic nie ma. Bewil, B F. Czyli B F, czyli w dosłownym tłumaczeniu Volkswagen.
Tak.
G T A. Nie w każdym przypadku, ale wiem, że większość właśnie pojazdów o nazwie B F to jest odwzorowanie Volkswagena. Ty też masz właśnie B F.
Nie, zap nie zapomnij, że wheelie robisz.
Kompaktem?
O,
Mój takie sprawia wrażenie, że jak chciał, ale nie mógł.
Czy właśnie też tak myślę, że zaraz wystrzeli do przodu. Gro, nie słuchaj mnie, co ja mówię. Nie pomagaj lagami. Prędkość świata sama jest.
Nie, masz delikatnie, bardzo delikatnie, ale masz lepsze. I samo to, że masz przyspieszenie, także zarówno i na prostej, i na zakrętach. W terenie na pewno nie ma co sprawdzać nawet.
No tak. Więc widzimy się na następnym teście. Następny test. Yy, ja mam tego Mancheza.
Ja mam tego najnowszego.
Tak, tego najlepszego. Czyli co, runda szczela. Terenowa oponki. Na razie bez wheelie, a później zrobimy setkę na sucho wheelie.
Kurwa.
Gdzie?
No bez jaj.
Ale jaja.
Kurczę, nie doceniałem tego pancerza. Ale jest mega szybki, ja pierdzielę. Kurde. To jest chyba najszybszy test, jaki zrobiliśmy dzisiaj.
Dobra, dawaj tu i na trzy, dwa, jeden.
Tak, tak.
Przecież Willy zawsze robi na trzy, dwa, jeden. Rzadko na racę.
Tak, wiem, wiem.
Chyba nawet nie. No trochę prościej, bo wiesz.
Tak, w sumie tak może.
No, trzy, dwa, jeden.
Dwa, jeden.
No kurwa mać, jesteś szybszy każdym samym.
Ja pierdzielę. Nie, twój nieźle poleciał.
Ale na Willy, a ty już jechałeś normalnie. Ty już jechałeś normalnie.
Nie, bo on mi samopad trochę.
No to mój cały czas jechał na Willy.
Musi mi...
Puściłeś go?
Nie, mu, on mu się minimalnie opuścił ten kołem.
Ale zaleta jest taka, że nie wywraca was do tyłu podczas puszczania i to jest kurwa naprawdę ogromny szacun.
Tak, tak, widzę.
Dobrze, no niby nie jest szybszy, ale i tak dobry motor, oba.
Tak, obydwa są dobre.
Tylko że u ciebie nie ma tuningów niestety, jest tylko kolor, chyba oznaczenie.
No, no właśnie. No i, no i osiągi oczywiście.
Cztery oznaczenia tak naprawdę. No i osiągi, ale to wiadomo, że każdy tutaj na max.
Więc widzimy się w następnym teście. Następny test. Oczywiście to jest ostatni test odcinka. Dwa quady.
Blazera mam zwykłego.
Blazera ja mam Verusa. I nie testowaliśmy, nie, nie braliśmy tego y, Blazera Street, bo on nie miałby sensu, bo on jest dość silnym quadem. Można powiedzieć, że rajdowym quadem. Znaczy, kas zdążyłem.
No na pewno zerwałem się szybciej.
Tak, bo to, to quady, typowe quady.
Jest, w końcu coś wygrałem.
Ale patrz, jaka przewaga w ogóle, bo chyba mój to jest elektryk, mi się zdaje.
No to co z tego?
Nie, ja tam...
Pamiętam na jednym ze zjazdów Kupica miałem Plisera Neona, to był jedyny elektryk, a wielu ludziom dupę złoiłem.
Ja ten też, no bo przewaga jest ogromna, jak widzicie.
No właśnie.
To nie... Jakby, on jest tylko plusem, jak on wygląda. To jest plus jedyny tego pojazdu. Reszta to jest dno dna, nie polecamy.
No, na.
Dno dna.
No i met muł.
No. Gdzie pan spierdala?
A gdzie mam spierdolić?
No tak, bo to jest y, koniec odcinka, no więc no. Oczywiście ze mną był Orlando.
Też.
Tak.
Ty byłeś ze mną?
Tak, dokładnie. Więc to było na tyle. Dzięki, dzięki, dziękujemy za... Co ty robisz?
Dziękuję za uwagę. Następnego odcinka.
Sorry. Miało być tak.
Oła. Następnego odcinka.
Nara.
<laughs> Dostałem czachę. Dobra. Dziękuję za uwagę. Do następnego odcinka.
Załapię się na kamerę śmierci?
I hejo.
Ajajaj.